Skupiając się tak naprawdę na wydarzeniach bardziej politycznych, publicystycznych, militarnych, jeżeli mówimy o współczesnym tym świecie rosyjskim, albo jak Rosjanie sami mówią, ruski mir albo Pax Russica, zapominamy niekiedy o tym, że jednak są pewne też podwaliny, pewne filary, pewne fundamenty, jeżeli chodzi o pewną ideologię. Więc chciałbym w swojej prezentacji krótko przedstawić w ciągu tych dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, jeżeli chodzi o zasadnicze idee, skąd to się wywodzi, dlaczego akurat jeżeli chodzi o prawosławie moskiewskie, stało pewnym fundamentem dzisiejszego owego ruskiego miru albo rosyjskiego świata. Więc wszystko się zaczyna jeszcze tak naprawdę w wieku dziewiętnastym, kiedy ten ruski mir, wówczas nawet taka gazeta się ukazywała w, w Petersburgu, ówczesnej stolicy Imperium Rosyjskiego, nawiązywało przede wszystkim do pewnego, pewnej idei, które określamy mianem słowianofilizmu albo pansławizm, czyli Rosja jako macierz w ogóle całego świata słowiańskiego. W roku dwa tysiące siódmym to trochę się zmienia. Wiadomo, tu już mamy do czynienia z Unią Europejską, z NATO, więc w cudzysłowie Rosja mówi, że wielu tych krajów słowiańskich zdradza ideę słowiańskości, się sprzedaje Stanom Zjednoczonym, NATO i tak dalej. I już w dwa tysiące czternastym roku ta idea wprost jest y, wzięta jako broń, jako broń ideologiczna po rozpoczęciu tegoż konfliktu, który znamy jako konflikt na Ukrainie, po wydarzeniach, jeżeli chodzi o tak zwany Majdan Europejski albo drugi Majdan, który się wydarzył akurat w tamtym czasie. I wówczas powstaje pewne pytanie, dlaczego tak się dzieje? Przecież od zawsze, jak byli przekonani Rosjanie, jak byli przekonani e, ci wszyscy zastępy ideologów, Ukraina to był świat e, rosyjski albo ruski mir. No dlaczego? No przecież to jest ta sama cerkiew, to jest ten sam naród, bo przecież nie ma żadnych Ukraińców, to są Małorosy, czyli mali Rosjanie. No i wiadomo, ta sama wiara, czyli wiara prawosławna patriarchatu moskiewskiego. Niemniej jednak wszyscy byli świadomi, że to jest jednak już inny kraj. Nawet prezydent Kuczma, który był oskarżany o jakieś takie poglądy no, rusofilskie, nawet jest autorem książki Ukraina nie jest Rosja. Co dopiero mówić już później o tych wszystkich wydarzeniach, jeżeli mówimy o prezydentach kolejnych jak Juszczenko albo Poroszenko, tym bardziej wspominając o dzisiejszym Zełenskim. Więc jeżeli chodzi o świat prawosławny, to mimo że w dwa tysiące czternastym roku metropolita Onufry, który wówczas i do dzisiaj jest zwierzchnikiem tej cerkwi ukraińskiej, ale patriarchatu moskiewskiego, oskarżył prezydenta Ukrainy i prosił, żeby się nie znęcano nad duchowieństwem prawosławnym. I między innymi też oni dostali, czyli cerkiew ukraińska patriarchatu moskiewskiego, wsparcie ze Świętej Góry Atos, która, jak wiemy, jest pewną republiką mniejszą, mimo że jest na terenie Grecji, ale ma swoją konstytucję i tak dalej, również nie jest zbyt dobrze nastawiona, jeżeli chodzi o świat ekumeniczny. Więc są tam dwadzieścia klasztorów, jeden między innymi jest rosyjski.
Niemniej jednak należy podkreślić, że cerkiew ukraińska wspierała oczywiście państwo ukraińskie, jeżeli chodzi o ten konflikt na Donbasie oraz Krym. Natomiast jeżeli chodzi o rywali, czyli patriarchat moskiewski, tak naprawdę z punktu widzenia teologii fundamentalnej, eklezjologii, wciąż mówimy o tym samym kościele. Bo cerkiew ukraińska patriarchatu moskiewskiego to jest nie to, że córka, to jest normalna, autentyczna część tegoż patriarchatu moskiewskiego. Moskwa, jak łatwo się domyślić, wspierała oczywiście tak zwanych separatystów albo tych partyzantów. Łatwo się domyślić, że patriarchat kijowski, nieautokefaliczna cerkiew prawosławna, również unici, czyli kościół grecko-katolicki, wspiera również Ukrainę w, przeciwko Rosji. I w ten sposób widzimy, że powstaje pewna dychotomia, czyli tak naprawdę już walka na razie ideologiczna, bo mimo że tam już trwa ta wojna albo konflikt, odbywa się na razie na takiej płaszczyźnie idei. I widzimy pewną versus cerkiew ukraińska, tak naprawdę cerkwie ukraińskie, już pluralizm w liczbie mnogiej, z jednej strony, a patriarchat moskiewski w osobie oczywiście Cyryla albo Cyryla Pierwszego, jak w niektórych dokumentach możemy znaleźć. I tu już widzimy w, w pewnym sensie ten rozziew, rozziew, do którego dochodzi, jeżeli chodzi o kwestie etniczne. Nawet Ukraińcy od dziada pradziada ze wschodniej Ukrainy, rosyjskojęzyczni, przechodzą na język ukraiński, żeby podkreślić, że nie jesteśmy ruskimi, nie jesteśmy Rosjanami. W dwa tysiące dziewiętnastym roku kolejny przełom, czyli Tomos, encyklika o autokefalii Cerkwi Ukraińskiej. Co to daje? Przede wszystkim powstaje tak naprawdę inny podmiot, czyli Cerkiew Ukraińska, która jest podporządkowana już, jeżeli chodzi o zwierzchność, o diptych wobec patriarchy Konstantynopolu. Oczywiście, jeżeli chodzi o diasporę, to był wielki problem dla Moskwy, no bo jeżeli wcześniej można było przynajmniej jakoś tam jeszcze swoje wpływy mieć, no to teraz już niespecjalnie, nie za bardzo, bo to już konflikt nie tylko na poziomie Rosja-Ukraina, ale Rosja-Konstantynopol. No i wiadomo, pewne kwestie, zagadnienie liturgiczne, czyli święty olej Miro, który wcześniej był autonomiczny w Kijowie, również przy wsparciu Moskwy, teraz już niespecjalnie. I wiadomo, jeżeli chodzi o Rosję, to jest postrzegane w dwóch aspektach, w dwóch kwestiach. Z jednej strony to jest schizma, no bo wiadomo, nie uznajemy tej nowej cerkwi, więc nie ma czegoś takiego, co się nazywa w języku cerkiewnosłowiańskim jewcharystyczne obścienie, czyli komunia eucharystyczna. Już nie, nie ma tej wspólnoty sakramentalnej, mimo że jesteśmy nadal prawosławnymi. No i wiadomo, kwestia geopolityczna, która była związana z tym, że patriarcha Moskwy i Rosjanie ciągle oskarżają patriarchę konstantynopolitańskiego o to, że on chce być tym papieżem w świecie prawosławia, mimo że tak naprawdę ma tylko tam kilku, kilkunastu biskupów i nie ma zbyt dużo wiernych. No i to jest akurat prawda. Więc w sytuacji, która już się trwa, która się rozwija w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tak naprawdę mieliśmy do czynienia z pewnym rozdziałem. Z jednej strony metropolita Epifaniusz, to jest zwierzchnik tej nowej cerkwi ukraińskiej pod zwierzchnictwem Konstantynopola, mimo że patriarchat kijowski niby był zlikwidowany, jednak patriarcha Filaret, ten nieautokefaliczny na Ukrainie, nadal był obecny. No i wiadomo, cerkiew grecko-katolicka też wspiera oczywiście Ukrainę oraz żołnierzy w tym konflikcie, w tej wojnie z Rosją. Metropolita Onufry przynajmniej na początku, do końca maja, do końca wiosny roku dwa tysiące dwudziestego drugiego był nominalnie oraz de facto po stronie oczywiście, że Moskwy, bo to jest nadal ten sam kościół, czyli rosyjska cerkiew prawosławna patriarchatu moskiewskiego, ale w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbywa się pewien przełom. Metropolita Onufry uznaje, że skoro tak jest, skoro trwa wojna, no to już nie mogę wspominać podczas liturgii imienia patriarchy Cyryla. A zarazem owa nowa cerkiew, niby nowa, nowa stara, nie przechodzi do Konstantynopola. Czyli mamy problem już na płaszczyźnie prawa kanonicznego. I tak naprawdę mamy już tych kilka podmiotów, również tych podmiotów prawosławnych. Cerkiew stara, nowa, cerkiew nowa, autokefaliczna oraz cerkiew stara, też autokefaliczna. Plus do tego dochodzą oczywiście grekokatolicy, których jest na terenie Ukrainy około pięciu milionów. Więc jeżeli chodzi o koncepcję tego ruskiego miru albo ruskiego świata, skąd to się bierze, dlaczego to się wszystko powstaje? Przede wszystkim niepewność sytuacji, jak Państwo doskonale widzą, nawet dla samych Ukraińców to jest bardzo trudno dać odpowiedź na pytanie, do której cerkwi tak naprawdę należy, jakim prawosławnym jestem. Niestabilność nastrojów, zarówno jeżeli chodzi o Ukrainę, również o Rosję, brak czasu na to, żeby poszukiwać jakiejś nowej ideologii. A ruski mir oczywiście już był, jak pamiętamy, z wieku dziewiętnastego, a później już w dwudziestym, dwudziestym pierwszym jako idea, która się ukształtowała. No i wiadomo, trzeba nawiązać do tego, co już było, czyli pewien symbol. Symbol tej religii w wieku dziewiętnastym powstaje tak zwana triada prawosławie, samodzierżawie, narodność. Między innymi to prawosławie, które jest w tym umyśle rosyjskich wiernych powszechne, czyli kosmiczne, ponieważ jest katolickie, czyli katolickie w tym rozumieniu greckim oczywiście. Niemniej jednak ów kosmos, czyli porządek, ład, świat, też ma swoje odniesienie, jeżeli chodzi o pewną przestrzeń. Ma pewien punkt odniesienia, ma pewne centrum i owym centrum akurat jest ów mir. Mir albo świat. Z tym, że w języku rosyjskim, również cerkiewnosłowiańskim, mir to jest pokój, czyli brak wojny, a zarazem mir, czyli świat. Tu widzimy jednak, mimo że to króciutkie słówko, ale jednak obejmujące nieco szerszy kontekst. Dlatego bardzo trudno nam to przetłumaczyć w, w sposób jeden do jednego. Cóż to jest ten ruski mir albo rosyjski świat.
W ujęciu eklezjologii, eklezjologii prawosławnej, mir, czyli świat, to wszystko, co jest widzialne i wyobrażalne. Czyli Łódź Piotrowa to i jest ten świat, w którym jesteśmy, w którym egzystujemy i podążamy oczywiście do zbawienia. Pamiętamy, jednak ta ideologia, idea chrześcijańska tego eschatonu nadal obowiązuje. Mir, który istnieje pomiędzy niby Bogiem, Trójcą Świętą, a ludźmi, też wchodzi w pewne relacje. Jeżeli chodzi o relacje z Panem Bogiem, to nie ma tu relacji bezpośredniej. Czyli to oznacza, że dla wiernych prawosławnych mir albo świat jest neutralny pod względem duchowości. Nie można powiedzieć, że mir jest kiepski albo mir jest dobry. Nie. To wszystko zależy od tego, kto nim się opiekuje, tym mirem albo owym światem, czyli ludzie, normalni ludzie wierzący. I akurat y, zwykła osoba, osoba ludzka jest opiekunem. Stwórca niby jak w ideologii deizmu, ale nie do końca, ponieważ pamiętamy, jak to było u filozofów, Bóg tworzy świat i, jak to się krótko można przedstawić, umywa ręce. W prawosławiu jednak nie jest tak do końca, ponieważ On czuwa, On jest stwórcą i to jest bardzo istotne, a zadaniem owego opiekuna nie jest tylko kontemplacja absolutnie bierna, absolutnie pasywna, lecz dążenie do tego, co się nazywa w języku cerkiewno-słowiańskim wocerkowlenie, czyli uświęcenie. I stąd tym mirem, tym światem jest nic innego, jak tylko cerkiew albo kościół. Więc to jest bardzo istotne. Ten mir, świat albo cerkiew, znak równości możemy postawić, jest oczywiście uświęcony i jest zbawiony, a również oddziałuje na wszystkie inne dziedziny, jeżeli chodzi o zaangażowanie tychże wiernych. Tu jest i polityka, i gospodarka, i kultura, i rozrywka, więc absolutnie nie trzeba się dziwić, że, jak to się mówi, duchowni wtrącają się i mówią, co ma być pokazywane w telewizji, jak trzeba głosować i tak dalej. Dla nich, dla prawosławnych, to jest absolutnie autentyczne, ponieważ wszystko się odbywa w obrębie owego miru albo w obrębie, w granicach owego świata. Więc ten czas, mimo że jesteśmy tu i teraz, jest jednak poza tym czasem. Więc pamiętamy to grecki, ten grecki podział chronos i kairos. I to jest ten dualizm. Natomiast przestrzeń oczywiście jest ukierunkowana w kierunku eschatonu, czyli to jest pewien kierunek taki opatrznościowy. To jest bardzo istotne z punktu widzenia kontynuacji pewnego modelu, czyli Moskwa jako trzeci Rzym, o czym już niejednokrotnie było wspomniane. Dlaczego trzeci Rzym? No bo Rzym numer jeden, pamiętamy ten klasyczny Rzym, który w roku czterysta siedemdziesiątym Zanika w wyniku herezji, no bo się sprzedał, prawda? Papiści, łacinnicy, no to wiadomo, to już nie jest prawdziwa wiara. Bizancjum, jak wszyscy dobrze pamiętamy, znika w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim, ale tak naprawdę dla Rosjan to jest konsekwencja. To nie jest tragedia, że zostali przez Osmanów okupowani, tylko że w czterdziestym dziewiątym była próba Unii Florenckiej, czyli zdrada prawdziwej wiary, dlatego unici do dzisiaj są gorzej postrzegani aniżeli rzymscy katolicy. No i w roku siedemdziesiątym ósmym po raz pierwszy władca, wówczas jeszcze księstwa moskiewskiego, mówi, że jestem carem, czyli tak naprawdę jestem dziedzicem, przyjmuję wszystko to na siebie. Jestem opiekunem czego? Istiny, czyli w języku cerkiewnosłowiańskim to jest ta prawda przez duże P. Prawosławni mówią, że prawdę każdy ma swoją, natomiast istina jest jedna, więc nieprzypadkowo na przykład Centrum Prawosławnej Myśli w Paryżu, we Francji imienia świętego Sergiusza tak się nazywa Istina, bo oni są właśnie tymi opiekunami tejże istiny. Jeżeli cerkiew to jest mir, no to ma być osoba, która będzie tego wszystkiego bronić, czyli ten władca, święty władca, albo strażnik, albo król, albo car, później cesarz od roku tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego, Piotr Pierwszy. No a naród, naród rosyjski, naród ruski, naród prawosławny, to jest naród teoforyczny, czyli ten, który ma w sobie duchowość, religijność, który ma Boga. I mamy ową triadę, czyli istina, prawda, państwo, czyli władca święty, no i oczywiście ten naród. To nie jest tylko mir jako mir, to jest bardzo istotne, że ten mir właśnie ruski, ponieważ to jest ruski naród, naród rosyjski, który jest narodem teoforycznym. Natomiast jeżeli chodzi o tak zwanego cara, mimo że monarchii już od ponad stu lat w Rosji nie ma, ale jak widzimy, nawet na Zachodzie dostrzegają, że jednak ten car jest obecny, mimo że się nazywa prezydentem, ale tak naprawdę dziś mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, właściwie od marca roku dwutysięcznego rządzi, no niemalże bez przerwy. Była tam kadencja Miedwiediewa przez cztery lata, ale wszyscy zdawali sobie sprawę, że Putin nadal rządzi, wówczas on był premierem. Bardzo istotne, jeżeli chodzi o pewne podłoże filozoficzne, tu przytoczę tylko jeden cytat pewnego prawnika, Iwana Iljina, który jest nazywany ulubionym filozofem Putina. Właśnie ten cytat, który Państwo tu widzą na planszy, ma pokazać, odzwierciedlić tak naprawdę ową ideologię, ideologię ruskiego miru, ruskiego świata oraz uzasadnić, dlaczego ten władca ma być obecny, dlaczego ruski mir to nie jest tylko teologia prawosławna albo część teologii prawosławnej.
Myś, myśmy by powiedzieli, że to jest oczywiście wynaturzenie prawosławia, ale w tamtym regionie, w tamtym umyśle jak najbardziej to jest kontynuacja, więc święty władca ma być obecny jako chociażby, jak widzimy, źródło żywej czystości, mądrości religijnej oraz pleromy moralnej. Bardzo często w swoich wystąpieniach, mimo że to będzie temat, powiedzmy, gospodarki, kultury i tak dalej, zawsze Putin próbuje nawiązać do tej właśnie moralności jako e, przeciwieństwie do tego, co jest dzisiaj na Zachodzie. Czyli ta zgnilizna, e, świat absolutnie upiorny, e, nierzeczywisty, a my jako ochrońcy tejże prawdy, tejże istiny. To jest bardzo istotne. No i oczywiście, biorąc pod uwagę, że jest ten władca, no to władca ma mieć swoje zastępy, swoją, swoje wojsko, czyli owe wojsko, które będzie walczyć. Nieprzypadkowo Ilin zmarł za granicą, w Szwajcarii, ale w roku dwa tysiące ósmym na rozkaz Władimira Putina jego prochy, jego szczątki zostały sprowadzone z powrotem do Rosji i Putin niejednokrotnie podczas swoich wystąpień, expose, przemówień się odwołuje do owego myśliciela, który jest postrzegany niekiedy, jeżeli tak mówić dosyć ostro, jako jednym z ideologów, ideologów raszyzmu, czyli nawiązujemy, to jest taki neologizm, który nawiązuje do rosyjskiego faszyzmu, czyli Ukraińcy dziś tak bardzo często określają, czyli raszyzm. Skąd ta dychotomia? Skąd to się bierze? Dlaczego ten e, Pax Russica albo ruski świat, albo rosyjski świat jest przeciwstawiony? Przecież do dzisiaj już wprost Rosjanie mówią, że nie walczymy ani z Ukraińcami, ani z Ukrainą, tylko ze światem zachodnim, ze Stanami, z Europą, ze zgnilizną kapitalistyczną i tak dalej. No bo my jesteśmy przede wszystkim tu od zawsze, czyli autochtoniczność. Jesteśmy oryginalni, jesteśmy prawdziwi, prawdziwi. Skoro istina, no to prawda jest u nas. Oczywiście mamy swoją własną wartość i samowystarczalność, bo my jesteśmy, mimo że zdają sobie sprawę, że powiedzmy, jeżeli chodzi o P K B, o jakąś gospodarkę, rozwój i tak dalej, to gdzieś indziej, ale to jest inny sposób rozumienia rzeczywistości, ponieważ ten świat na Zachodzie to jest świat nieautentyczny, nierealny, to jest świat upiorny, nie może być dialogu. Jeżeli pamiętamy z czasów Augustyna, prawda, ten, ta koncepcja dwóch kościołów, kościół na ziemi, kościół niebiański, no to prawosławni mówią nie, tam zupełnie inne rozumienie eklezjologii. Cerkiew jest jedna. To, co dzieje się tu i teraz, to właściwie już jest nawet nie przedsionek tego kościoła niebiańskiego, tej Nowej Jerozolimy, tylko to jest już Nowa Jerozolima. Czyli Królestwo Boże już jest pośród nas. Oni wprost do tego nawiązują, a więc to dążenie do świętości, do Właściwie rozumianej świętości, oczywiście w ich koncepcjach absolutnie ma być obowiązkowe, więc jeżeli jest jeden Kościół, no to jest jeden święty, święty władca, natomiast jeżeli mamy dwa, Kościół niebiański oraz Kościół na ziemi, no to wiadomo, książę tego świata wiadomo kim jest. Więc absolutnie nieprzypadkowo dziś już się nie mówi o demilitaryzacji Ukrainy albo denacyfikacji, tylko od kilku tygodni wprost się mówi o desatanizacji Ukrainy, bo walczymy z księciem tego świata, z szatanem. I to jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o rozumienie, dlaczego w tej koncepcji, koncepcji jednej cerkwi tu na ziemi oraz tej w niebie, tej Nowej Jerozolimy z jednej strony, czyli jeżeli chodzi o rosyjski świat, ruski mir, działa właśnie takie spojrzenie. No i oczywiście ten świat, świat szatana, świat na zachodzie jest zupełnie inny. Więc przechodząc do kolejnego zagadnienia. Za daleko chyba jest. Tak, Panie Ireneuszu, jeżeli mogę poprosić po prostu przerzucić następny slajd, tak, bo to już zmierzamy do końca. W podsumowaniu warto zaznaczyć. Więc jeżeli chodzi o to, co powiedziałem, czyli desatanizacja Ukrainy, tak naprawdę nie tylko prawosławni wypowiadają się na ten temat, ale również wypowiadają się ci, którzy tak naprawdę do tego świata, do tej ideologii w ogóle nie należą. Między innymi jednym z takich, jedną ze znanych postaci jest Ramzan Kadyrow, czyli prezydent Czeczenii. Pomijając kwestię, że jest muzułmaninem, no to należy też do pewnego bractwa mistycznego sufijskiego. On wprost mówi, że mamy zlikwidować tych szajtanów przez małe s, czyli tych diabłów, tego czarta, który obecny dzisiaj na Ukrainie. Widzimy, że ta ideologia tak naprawdę przesiąkła również umysły nie tylko chrześcijańskie, nie tylko prawosławne. Dugin, o którym ojciec profesor będzie wspominał w drugiej części, czyli jeden z ideologów e, euroazjatyzmu, który mimo że jest staroobrzędowcem, przynajmniej tak się deklaruje, ale jednak ten jego filar, jego fundament jest bardzo mocno osadzony też w ezoteryzmie, też nawiązuje wprost do tego, że to jest wojna zastępów anielskich obecnie, czyli znów nawiązanie do tej walki z szatanem. No i wypowiedź z czwartego listopada byłego prezydenta Miedwiediewa, który wprost mówi, bez względu na to, jakie imię on ma, szatan, albo Lucyfer, albo Iblis, czyli ten świat na zachodzie, mamy go zwalczyć. Niestety, niestety, w pewnym sensie to, co się dzieje dzisiaj na zachodzie, w pewnym sensie dodaje tej wody na młyn, jeżeli chodzi o propagandę rosyjską. No bo oni ciągle nawiązują do tego, że już jest rodzic jeden i dwa, że jest pięćdziesiąt sześć możliwych płci, że już przecież w tym roku tak zwana te Pride gejowski albo Parada Równości kijowska się odbyła również w Warszawie. Wystarczy po prostu jednej wzmianki i oni pokazują, zobaczcie, prawda jest po naszej stronie. O to chodzi. Przecież oni chcą nas zwalczyć. Oni chcą tej tęczy. Oni chcą tego nazizmu. Oni chcą tej zgnilizny, więc absolutnie niewypadkowo różnego rodzaju obrazki, jeden z których tu Państwu przedstawiam, bardzo często pojawia. Więc siły dobra, zastępy anielskie z jednej strony, świat rosyjski, ruski mir i zupełnie z drugiej strony to wszystko, co ma być odrzucone. No i warto też pamiętać o tym, że ten ruski mir albo świat rosyjski należy rozumować w różnych kategoriach, na różnych płaszczyznach. W jednym sensie to na zasadzie tego, jak istnieje na przykład Instytut Konfucjusza, jeżeli chodzi o ideologię chińską, albo Instytut Cervantesa, jeżeli chodzi o świat Iberoameryki hiszpanojęzycznej, więc świat rosyjski też może być w ten sposób rozumiany. Druga kategoria to oczywiście geopolityka, albo idea rosyjska. To, jak dzisiaj wyobrażamy, przedstawiamy ten rozwój cywilizacji, ten świat, który nie powinien być tylko skoncentrowany na Stanach Zjednoczonych i satelitach, jak mówią Rosjanie, ale również trzecia kategoria, ta religia, czyli ideologię ruskiego miru albo rosyjskiego świata jako pewna idea prawdziwego prawosławia, z tym, że też należy pamiętać, że to jest w pewnym sensie wynaturzenie owej idei. To nie jest jeden z nurtów, jeden z prądów we współczesnym prawosławiu. Naprawdę to jest taka wybuchowa mieszanka ideologiczna, światopoglądowo, filozoficzno, ezoteryczno bardzo często, więc nie doszukujmy się tu pewnej logiki i właśnie na tym obrazku chciałbym skończyć. Widzimy, że tu jest N K W dzista, tak, po państwa prawej stronie, czyli nawiązuję do Putina, który ma chorągwie Boże Carя chrani, czyli Boże ochroń cara. Z drugiej strony mamy duchownego prawosławnego, który ma na baloniku podobiznę Stalina. Czyli nie doszukujmy się tu jakiejś logiki, jakiejś metafizyki wedle Arystotelesa. To jest zupełnie inne postrzeganie i bez tego nie da rady zrozumieć tak naprawdę, czym jest ten ruski mir, ten ruski świat, Pax Russica, ponieważ to nie jest tylko ideologia zaborczej wojny, że Putin to sobie wymyślił. Przecież Rosja ma ogromny teren, nadal to jest największy kraj, jeżeli chodzi o teren, o ludność prawie sto pięćdziesiąt milionów. Właśnie to chodzi o zupełnie inne postrzeganie tej rzeczywistości oraz czasoprzestrzeni. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.